Dzień dobry kochane, zapraszam Was na jesienny przegląd nowości do sklepu Sinsay. Co prawda mało jesiennie zaczynam, ale myślę, że taki pojemnik na popcorn za jedyne cztery złote idealnie sprawdzi się na długie jesienne wieczory, kiedy będziecie chciały sobie zrobić seans filmowy. Jest to super gadżet w naprawdę dobrej cenie. A teraz zaprezentuję Wam śliczną karawkę z takim liściastym motywem, która również z jesienią mi się kojarzy. Ma ona bardzo fajną cenę, kosztuje dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i jest wykonana z bardzo grubego szkła. A teraz przechodzę do typowo jesiennych dekoracji. Zaczynam od cudnej foremki na ciasto w pomarańczowym kolorze i w kształcie dyni. Ma ona niską cenę, ponieważ kosztuje siedem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Myślę, że świetnie sprawdzi się do wypieków. Natomiast ta łopatka do przewracania totalnie skradła moje serce i sama zastanawiam się nad jej zakupem. Uważam, że to jest świetny gadżet do kuchni, który nie tylko jest praktyczny, ale również stanowi fajną dekorację. Jeżeli chodzi o cenę, to za taką łopatkę płacimy dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Do wypieków babeczek świetnie sprawdzą się takie papierowe foremki w komplecie z ozdobnymi wykałaczkami. Za całość płacimy tylko pięć złotych, a tutaj kolejna dekoracja kuchenna. Jest to zestaw rękawicy, za który zapłacicie dwanaście złotych. Kolejne jesienne nowości, tym razem są to takie szklane talerze w kształcie liści. Za sztukę zapłacimy dwadzieścia złotych i do wyboru jest kolor zielony oraz pomarańczowy. A tuż obok znalazłam świetne serwetniki. Mamy dostępny wzór muchomora oraz dyni. Za sztukę zapłacicie piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Napiszcie proszę w komentarzu, który wzór podoba Wam się bardziej. Teraz przejdę, kochane, do totalnych hitów, a są to komplety solniczki oraz pieprzniczki i do wyboru mamy kilka konfiguracji. Tutaj za dwadzieścia trzy złote możemy kupić sobie zestaw wiewiórki wraz z żołędziem. Tuż obok w niższej cenie dostępne są również grzybki. I one akurat kosztują piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Mi osobiście najbardziej spodobał się ten zestaw dwóch pięknych białych dyń ze złotym elementem i on ma świetną cenę, ponieważ kosztuje niecałe dwadzieścia złotych. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co o nim sądzicie, ponieważ dosyć intensywnie zastanawiam się nad zakupem. A tuż obok jeszcze znalazłam taki bardzo ładny zestaw. Jest dynia pomarańczowa oraz biała i za ten zestaw również zapłacicie dwie dyszki.
Znalazłam również bardzo ładną, okrągłą paterę. Jest to patera drewniana za czterdzieści złotych. Jest bardzo dobrze wykonana. Świetnie będzie wyglądała w połączeniu ze świecami oraz z dyniami. E, tutaj mamy również taką deskę wykonaną z drewna akacji za siedemnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, a tuż obok znalazłam również fartuszek. I to jest dokładnie ten sam wzór, który był na rękawicy kuchennej. Za taki fartuszek zapłacicie piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Do you remember twenty-first night, September? Love was changing the minds, pretenders, while chasing the clouds away. Our hearts were ringing in the key that
Kochane, koniecznie musicie zobaczyć tą cudowną tacę do serwowania za dwadzieścia dwa złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Tutaj ponownie mamy drewno akacjowe. Jest to śliczna taca w kształcie liścia. W tej samej cenie i również z drewna akacjowego znajdziemy tacę na przekąski w kształcie dyni.
pretenders, while chasing the clouds away. Our hearts were ringing in the key that our souls were singing as we danced in the
I tutaj coś ponownie do serwowania przekąsek. Jest to taka drewniana deska w komplecie z trzema miseczkami w kształcie żołędzi. E, całość jest zachowana w takiej jesiennej kolorystyce. Bardzo mi się ten zestaw spodobał i ma on również bardzo fajną cenę, ponieważ kosztuje tylko trzydzieści złotych.
Do you remember twenty-first night, September?
W Sinsay pojawiły się również bardzo ładne podkładki na stół. Za ten zestaw zapłacicie tylko pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. E, mi osobiście do gustu jeszcze przypadł ten, e, model z motywem auta czerwonego. Również mamy bardzo ładne dynie i całość jest taka iście jesienna. Za zestaw dwóch podkładek płacimy dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, a tutaj jeszcze coś dla fanek ciemniejszej kolorystyki. Kolejna urocza podkładka, tym razem okrągła, mamy beżowy kolor, a wokół niej są dynie. Za taką podkładkę zapłacicie dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, a teraz, kochane, pokażę Wam totalny hit. Są to cudowne złote podkładki, które na pewno skądś kojarzycie, podpowiem Wam, <laughs> kojarzycie je z mojego salonu, ponieważ ja dokładnie te same podkładki zamówiłam w zeszłym roku na Shein i teraz one są dostępne w Sinsay. Za sztukę płacicie dziesięć złotych, więc cena jest naprawdę super. Ja wiem, że w zeszłym roku wiele z Was też szukało tych podkładek na Shein, ale one Bardzo szybko się wyprzedały, tak więc kochane, daję Wam znać, że teraz są dokładnie te same podkładki dostępne stacjonarnie w sklepach Sinsay. Myślę, że na pewno szybko znikną z półek. Osobiście do gustu również przypadła mi ta szklana dynia przezroczysta, która świetnie sprawdzi się do przechowywania jakichś jesiennych pyszności. Y, Ona akurat kosztowała dwadzieścia pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, ale zabieram Was również, kochane, na dział odzieżowy, ponieważ znalazłam jesienne piżamy, oczywiście wykonane w stu procentach z bawełny, kosztują czterdzieści złotych i do wyboru macie dwie, e, wersje.
How the stars stole the night away. Oh, yeah.
A tutaj jeszcze ta druga piżamka w zdecydowanie ciemniejszym kolorze, ale jak widzicie, wszystko jest zachowane w takiej beżowo-brązowej kolorystyce. Kochane, kończę mój dzisiejszy przegląd. Kolejne nowości pokażę Wam już niedługo. Napiszcie proszę, czy cieszycie się na te jesienne nowości, czy jest to dla Was zdecydowanie za wcześnie. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia już niedługo. Buziaki, pa!